Yo, siemano, z tej strony Maciek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mordeczki. Dzisiaj zrobimy coś, za co bardzo wiele osób z was może mnie naprawdę nie lubić, ale jestem przekonany, że każdy chce to zobaczyć, słuchajcie, dosłownie każdy. Ty, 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 ty i nawet, słuchajcie, twój kot chce to zobaczyć, bo słuchajcie, dzisiaj robimy coś niesamowicie ryzykownego, słuchajcie. No ja do, dopiero co wczoraj, słuchajcie, uciekłem z więzienia. Już się dogadałem z chłopakami, że wszystko między nami okej, jest, a, jest Elvis i jest Abras na serwerze. Oni są, słuchajcie, a my dzisiaj będziemy napadać na bank, słuchajcie. Agent niedawno, słuchajcie, otworzył bank i tam jest tajna skrytka. A co w tej tajnej skrytce, słuchajcie, no ja tam raz byłem i była pusta, aczkolwiek od tej, yy, od tamtego momentu, no słuchajcie, minął cały dzień i chłopaki widziałem, że sporo tam grzebali, więc słuchajcie, wydaje mi się, że mogli, słuchajcie, coś tam robić i po prostu dzisiaj, słuchajcie, napadamy sobie na bank. To jest niesamowite, w sensie to jest mega dziwne, mega ryzykowne, ale musimy, słuchajcie, to zrobić. Nie mam pojęcia, czego mogę się tam spodziewać. Yy, nie wiem, słuchajcie, czy tam będą diamenty, emeraldy, gold, czy może to wszystko, czy tam, słuchajcie, są jakieś pułapki, zabezpieczenia, cokolwiek. W każdym razie, mordeczki, wbijamy się tam dzisiaj, oczywiście na tajniaka, mordo, bo jest e, Elvis i Abra na serwerze. Więc mordo, jeżeli ty chcesz więcej takich zwariowanych odcinków, to zostaw koniecznie subskrypcję na kanale, bo masz codziennie live'a i codziennie odcinek na tym, na dokładnie tym kanale. Codziennie live, codziennie odcinek. Słuchajcie, jak mamy się przygotować na napad na bank? Bo słuchajcie, oczywiście trzeba się jakoś przygotować. Yy, na pewno, słuchajcie, tak, no miecz mamy, sharpness dwa, także yy, nie ma jakiegoś dramatu. Tutaj, słuchajcie, protection jest cztery, więc to też nie, słuchajcie, nie ma jakiegoś dramatu. Kilofy, słuchajcie, mamy. Yy, bloki jakby co, to też mamy. Jedzenie, słuchajcie, mamy. Tak naprawdę to chyba wszystko. Yy, T N T mogłoby się przydać. Halo, ja miałem T N T, patrzcie, mam jedno T N T, mo możemy sobie, słuchajcie, zrobić pochodnie jedną. Pyk, pyk, pyk. Okej, nie, nie wiem, czy się przyda, ale słuchajcie, lepiej mieć, tak? Lepiej mieć, także słuchajcie, mamy pochodnie, mamy T N T, zawsze, słuchajcie, lepiej po prostu dobrze się przygotować, bo zaraz, słuchajcie, wyruszamy. To nie jest daleko, więc oczywiście podróży żadnej nie będzie. Eee, co jeszcze, słuchajcie, może łuk weźmy. O, jakbyśmy mieli się, słuchajcie, z kimś bronić, przeszukajmy nasze wszystkie skrzynki pod względem strzał, bo sami widzicie, że troszkę, słuchajcie, ich tutaj mamy pochowanych. Tutaj akurat nie ma i tutaj, słuchajcie, dwie strzały, także zawsze spoko. Ej, ty, ja mam blok emeraldowy, to nawet nie wiedziałem, w każdym razie, okej, wydaje mi się, słuchajcie, że jesteśmy gotowi w takim razie. Możemy lecieć, słuchajcie, możemy lecieć. E, oczywiście, słuchajcie, weźmiemy sobie kobla do łapki. Jakbyśmy spotkali a, e, albo Abrę, albo e, Elvisa. Oni robią raid w ogóle, słuchajcie, oni walczą, to oni będą mega zajęci teraz. Słuchajcie, jak oni mają teraz rajda, jak jeżeli oni teraz, słuchajcie, są zajęci właśnie rajdem, to genialnie, to bardzo, bardzo, bardzo dobrze, bo to znaczy, że nie będą, słuchajcie, mnie ścigać. Zobaczmy, czy oni tutaj są. Halo, patrzcie, tutaj villagerowie są. Tak, są tutaj, patrzcie. Ej, gdzieś tam był chłopak jakiś, patrzcie, jest Abra, tutaj jest Abra normalnie. Yy, siema panie Abra, dzień dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, on tutaj sobie ogarnia sklep, także jest zajęty. Yy, tak mi się wydaje przynajmniej. Dzień dobry. Dzień dobry. On mnie olewa chyba. Dzień dobry, to jestem ja, Macioch. Ja nic nie robię podejrzanego, ja się tylko dobrze bawię. Zwiedzam sobie świat nasz ukochany. Elvis, słuchajcie, w takim razie nie mam pojęcia, gdzie jest, ale...
To nie jest dobrze, wolałbym, żeby, słuchajcie, oni byli w jednym miejscu. Tak, to by było dla mnie bezpieczniejsze, ale spoko, słuchajcie. Biegniemy sobie tutaj. Czy on nas śledzi? Nie, nie śledzi nas, także słuchajcie, możemy chyba biec. Tu jest oczywiście ten bank, no i słuchajcie, będziemy sobie działać. Oczywiście od y, zewnątrz, słuchajcie, nie będziemy go niszczyć. Y, ta dziura, słuchajcie, już była. Ona już była, ja tutaj nic nie zrobię. Musimy, słuchajcie, y, sobie wejść, ale tak, słuchajcie, zdejmiemy sobie zbrojkę. Pyk, pyk, pyk. My jesteśmy y, bardzo kulturalnymi, słuchajcie, klientami. Dzień dobry, ja, słuchajcie, jestem tutaj po pożyczkę. Czy ja, słuchajcie, mógłbym porozmawiać z prezesem? Dzień dobry, dzień dobry. Czy mogę rozmawiać z prezesem? Chyba, słuchajcie, nie ma. Chyba nie ma. A chciałem, słuchajcie, się tu wbić i krzyknąć: to jest napad, gościu! To jest napad, gleba, tutaj gleba już! Ale tutaj, słuchajcie, nikogo nie ma. Także chyba nie ma co, słuchajcie. Chyba po prostu kulturalnie, słuchajcie, wychodzimy jak każdy klient ze stekiem w łapie wychodzimy, słuchajcie, i idziemy po prostu za bank. Yy, bo tam jest, słuchajcie, skrytka. Tam jest skrytka, którą powinniście pamiętać. Siema, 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 tu jest skrytka. Ej, przecież ona tu była, halo, <laughs> halo, czemu tu nie ma skrytki? Ej, serio, słuchajcie, nie no, to było gdzieś tutaj, to było w tym miejscu dokładnie. Ej, o co tutaj chodzi? Musimy to chyba wykopać, ale boję się, słuchajcie, nie, nie chcę tego psuć. Słuchajcie, no może moglibyśmy spróbować to zrobić T N T, ale może, słuchajcie, lepiej wykopać, nie wiem co. Okej, oni to zakryli! Oni to zakryli po prostu. No dobra, słuchajcie, w takim razie robimy wbite do banku po prostu. Patrzcie, zakładamy wszystko na siebie, zakładamy wszystko na siebie. Słuchajcie, gławę, gła, dwa głębokie wdechy. Jeszcze, słuchajcie, sprawdzamy, czy nikt nas nie śledzi i chyba po prostu musimy się tutaj wbić. Tak mi się wydaje, także mordo. Yy, w sumie, słuchajcie, zróbmy to z hukiem. Robimy to z hukiem, czy nie robimy tego z hukiem? Robimy to z hukiem, słuchajcie, robimy normalnie, patrzcie, ustawiam tutaj T N T, mam nadzieję, że bardzo tego nie rozwali. Elo, słuchajcie, uciekamy, uciekamy, pyk, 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 teraz patrzcie, to wybucha. Bum, to jest napad na bank, gościu, ja się tutaj wbijam, ja się tutaj wbijam. Co? Ile ich tu jest, słuchajcie? Ile tu jest golemów? Ja się muszę dostać do tamtej skrzynki. Halo, daj, dajcie mi. Nie, nie, nie. Co tu się dzieje? Ej, one mnie nie atakują nawet. Ej, dlaczego te golemy mnie nie atakują? Ja chciałem się tam tylko dostać, słuchajcie. No dobra, to je wszystkie rozwalimy, tak czy siak. Co ty, gościu, to jest napad na bank. Halo, ej, słuchajcie, co, czego oni bronią niby? Halo, ej, czemu oni mnie nie atakują? Myślałem, że w sumie, jak już ich zobaczyłem, to myślałem, że będzie przynajmniej bitka jakaś ciekawa. A słuchajcie, nic nie ma, ale spoko, możemy ich rozwalić i tak. Siema, słuchajcie, chłopaki, to jest napad. To jest napad na bank. Eluwa, eluwa, rozwalamy was wszystkich. Ej, to mnie akurat dziwi. Czemu mnie nie rozwalacie? Halo, patrzcie. Powinni mnie atakować teraz. Ej, mega dziwna sprawa, słuchajcie, napiszcie mi, czemu oni mnie nie atakują, ale w każdym razie spoko, słuchajcie, my i tak ich rozwalimy, żeby było fajnie. I do, bo wiecie, oni też są świadkami, słuchajcie, bez, nie zostawiamy, słuchajcie, świadków. To jest napad, gościu, gleba, ręce za głowę, nie rozglądaj się, pod ziemię, pod ziemię, znaczy pod ścianę, pod ścianę, no już, pod ścianę, słuchaj. Pod ścianę, gościu, nie słuchasz się mnie? Dobra, to w takim razie masz, gościu, klepę ostrą. Ej, słuchajcie, i, i, oni tutaj dali sporo golemów. Słuchajcie, sporo golemów. Szkoda, że mnie nie atakują, bo słuchajcie, byłoby przynajmniej ciekawie, ale musimy ich rozwalić po to, żeby, słuchajcie, nie było świadków, bo oni oczywiście, wiecie, pracują normalnie i oni by powiedzieli wszystko agentowi Elvisowi, że to Macioch zrobił, a słuchajcie, my, jeżeli tutaj cokolwiek jest w tych skrzynkach, mam nadzieję, słuchajcie, że cokolwiek tutaj jest, bo kurczę, jeżeli, słuchajcie, tam nic nie ma, To ja dostanę bana za to. W sensie ja dostanę bana i tak, tak czy siak. Ale żeby było przynajmniej warto. Mordy, żeby było przynajmniej warto. Ej, serio? Ile oni, słuchajcie, mają życia? Co tu się dzieje? Co to ma być? Słuchajcie, golemy najgorsze. Czemu one mnie nie atakują? Tego nie rozumiem. Słuchajcie, coś tutaj jest w ogóle? Słuchajcie, w tych skrzyniach. Słuchajcie, ile żelaza? Ile, słuchajcie, ej, tu już nic nie ma. O, no nie, no słuchajcie, tu nic nie ma. Słuchajcie, jeżeli to jest wszystko, to naprawdę mega, mega lipa. No dobra, rozwalamy, rozwalamy te golemy. Chodźcie tu, chodźcie tu, rozwalę was wszystkie, elo. Elo, chociaż w sumie, słuchajcie, z nich też wypada żelazo. Także całkiem spoko. E, zobaczymy, słuchajcie, czy, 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 czy coś tutaj jest. Mam nadzieję, że było warto, no bo jak na razie, słuchajcie, to straszna lipa. Myślałem, że to będzie emocjonujący napad, ale oni się poddali po prostu, słuchajcie, to są, to nie są ochroniarze, to są zakładnicy, słuchajcie, moi. To są zakładnicy, szkoda tylko, że ja nie chcę okupować tego, słuchajcie, ja chcę ich rozwalić i po prostu stąd wyjść, także szybko. Mo- możecie, możecie się rozwalać, no proszę. Proszę, słuchajcie, ile wy macie życia, serio, masakra. <laughs> Jeszcze z dziesięć zostało, dobra. Dobra, jeszcze, słuchajcie, kilku. Dawać, dawać, słuchajcie, tak, takich golemów rozwalamy, elo, chodź tu. Pyk, pyk, słuchajcie, patrzcie, trzech dostaje naraz. Dobrze, dobrze, słuchajcie, czterech naraz dostało, elo, pyk. Zaraz ich rozwalimy i co? Pyk, pyk, dobra. I słuchajcie, jeszcze tylko trzech zostało. Nice, dwóch zostało, eluwa. Halo, ty, możesz paść czy nie? Słuchajcie, ile golemy mają <laughs> życia? Ile golemy mają życia? Dobra, Goguś, ty zostałeś jeden, ja cię bym z łapki rozwalił, ale nie chce mi się naprawdę, umieraj. I słuchajcie, teraz możemy przynajmniej skrzynki wszystkie przeszukać. Yy, oczywiście będziemy musieli to, słuchajcie, naprawić potem, żeby chłopaki nie zobaczyli. To słuchajcie, to żelazo już sprawdziliśmy, teraz słuchajcie, sprawdzamy sobie to. Coś to... Ej, złoto jest, nice, ale oni to rozwo- rozłożyli śmiesznie. <gasps> Więcej, słuchajcie, więcej, więcej, więcej. Co? LOL, słuchajcie, ile, ile złota, dobra, ja to biorę, ja to biorę, ja to wszystko biorę. Słuchajcie, ja to wszystko biorę, czy tutaj coś jest? Halo? Halo? Żelaza więcej, dobra, słuchajcie, <laughs> ej. Okej, opłacało się, okej, chyba się, chyba się, słuchajcie, jednak opłacało, czy coś... Jeszcze więcej. Wow, słuchajcie, mega, mega sztos, jeszcze zostały nam te skrzynki. Okej. Co? Emeraldy! Emeraldy, słuchajcie, nice, nice, nice. Dobra, słuchajcie, e, diamenty. Nie ma diamentów. Są diamenty! Wow, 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 dobra, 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 słuchajcie, nie mam miejsca w ekwipunku, Wyrzu- wyrzućmy sobie te nasiona. E, diamenty, słuchajcie, ale, ale epicko, ale epicko, dobra, słuchajcie, patrz, ile my mamy skarbów. Niesamowicie dużo, ale słuchajcie, przede wszystkim, czy, czy coś tutaj zro- zrobili od tego czasu, halo? Czy coś tutaj jest, bo wczoraj to, słuchajcie, było i, i... Nie, nic się tu nie zmieniło, także słuchajcie, musimy to ogarnąć. Dobra, wywal ten łuk. Teraz tak, słuchajcie, dajemy sobie tutaj pyk i teraz przycisk. Czy ja mam przy- przycisk w ekwipunku? Halo, nie, jest tutaj, musimy to położyć. Okej.
Mordeczki, mamy cały skarb, jestem mega zestresowany, bo musimy to teraz wszystko naprawić. Musimy tu, słuchajcie, wszystko naprawić, a ja nie mam miejsca w ekwipunku na takie rzeczy. Dobra, yy, zgarniaj to teraz tak, słuchajcie. Yy, dirt, dirt przede wszystkim, słuchajcie, on musi tutaj wlecieć. Kurczę, słuchajcie, te, tego naprawiania chyba będzie więcej niż, niż mi się wydawało. Nie przemyślałem tego, ale chciałem, słuchajcie, żeby było fajnie, żeby było po prostu wybuchowo na sam początek. Spoko, słuchajcie, ogarniemy to. Musimy to, słuchajcie, wszystko naprawić, to chłopaki nawet nie zobaczą, że coś tu się działo. Oczywiście, yy, golemy, słuchajcie, zniknęły, ale oni może pomyślą, że, słuchajcie, golemy y, zniknęły takie, tak samo z siebie. Słuchajcie, no to jest możliwe chyba. Tak mi się wydaje, słuchajcie, że golemy mogą znikać same z siebie. Yy, no nie wiem, ale być może, słuchajcie, takie rzeczy się dzieją. Okej, tu mamy ogarnięte. Teraz, słuchajcie, tak. Yy, słuchajcie, jak to było? O kurczę bele. Yy, tak, drzwi, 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 słuchajcie. Yy, drzwi, słuchajcie, muszą lecieć w taki sposób. Dobra. Yy, teraz tak, słuchajcie, nie wiem jak to było, pewnie w taki sposób jakiś. Tutaj, słuchajcie, na bank było coś takiego. O kurczę, słuchajcie, ale to popsułem. Ale to popsułem, jak tutaj, słuchajcie, wszystko było inaczej. Dobra, schodki. Schodki, słuchajcie, na bank będą w taki sposób. Nie no, nie, no nie, właśnie, nie, nie w taki. Tylko, słuchajcie, będą w taki. W taki sposób będą, ale to się popsuło. Dobra, oddawaj to jeszcze raz, słuchajcie. Ej, jestem naprawdę zestresowany, yy, bo, bo, bo zaraz mnie, wiecie, ktoś zobaczy, zaraz mnie ktoś przyskrzyni i wtedy będę miał mega lipkę, a jeszcze to nie chcę współpracować, te bloki nie chcą współpracować. Uuu, dobra, słuchajcie, ostrożnie, ostrożnie, dobra. Yy, mamy to ogarnięte, teraz słuchajcie, co musi tutaj wlecieć. Yy, ten pasiasty, słuchajcie, to jest pasiasty blok, tak, to jest pasiasty blok. Yy, on, słuchajcie, musi wlecieć na bank, on musi, słuchajcie, wlecieć... Nie wiem gdzie, nie mam pojęcia gdzie, słuchajcie. Yy, schodki mi jeszcze zostały, dlaczego mi zostały schodki, dlaczego? A, pewnie stąd, słuchajcie, mi zostały schodki. To robimy, słuchajcie, coś w tym stylu, ale patrzcie, nie mam bloków wystarczająco. O kurczę, słuchajcie, jedną półpłytkę mam tylko, która akurat może wlecieć tu. I patrzcie, tu normalnie powinny iść schodki, tu normalnie powinny iść inne bloki, a ja mam tylko, słuchajcie, yy, te pasiaste. Nie wiem, słuchajcie, czy tutaj powinny być pasiaste, nie wydaje mi się, ale możemy, słuchajcie, coś takiego zrobić. No, lepsze to niż nic, no nie? Tak, słuchajcie, mi się wydaje. Pyk, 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 pyk. Dobra, <laughs> słuchajcie, no bo wygląda to tragicznie, ale niech już tak będzie, słuchajcie, tutaj możemy zrobić coś takiego. Pyk, pyk, nie wiem, czy to tak miało być, ale chyba akurat to miało tak wyglądać. Dobrze, słuchajcie. No, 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 no i co? No nie wygląda to najlepiej, ale słuchajcie, my robimy e, zawijkę, słuchajcie, my musimy uciekać, bo patrzcie, ile my mamy rzeczy. Wow, niewyobrażalnie dużo, słuchajcie, mamy rzeczy. Także jest, słuchajcie, za to lipa. Muszę to bardzo solidnie schować, ale na pewno nie w mojej tajnej bazie. Bo o mojej tajnej bazie Abra i chłopaki już wiedzą. Więc słuchajcie, musimy sobie zrobić nową skrytkę, o której nikt nie będzie wiedział tym razem. Nie mam pojęcia, gdzie ona może być, ale słuchajcie, yy, ale mu musi być naprawdę tajne, słuchajcie, musi być naprawdę tajne. Nie wiem, czy tego nie dać Bąblowi, bo słuchajcie, bo, bo, Bąbel, słuchajcie, no Bąbel na mnie, słuchajcie, nie, nie nakabluje, nie nakabluje, ale wiecie co, no Bąbel jest za bardzo na widoku, także chyba, słuchajcie, odpuścimy, żeby, żeby to Bąbel robił. Yy, nie mam, słuchajcie, pomysłu, nie mam naprawdę pomysłu, a musimy szybko myśleć. Może, słuchajcie, w tym prezencie, nie no, może nie, słuchajcie, może do zoo, tak, tak, słuchajcie, pójdziemy do zoo i tam jakoś, słuchajcie, wykombinujemy skrytkę. Musimy zrobić, słuchajcie, skrzynkę yy, i wziąć ją ze sobą i na pewno, słuchajcie, coś nam się uda wykminić. Ej, naprawdę się, słuchajcie, cykam, bo masakrycznie dużo rzeczy mam yy, takich cennych, a jednak, słuchajcie, chłopaki się zezłoszczą na pewno, słuchajcie, ale był napad na bank, słuchajcie. Zrobiłem normalnie napad na bank, słuchajcie, ja nie mam drewna nawet. Nie mam, słuchajcie, drewna na skrzynkę. Halo, halo, szybko, słuchajcie, potrzebuję drewna. No, co tu się dzieje, słuchajcie? Jakiś trzech klocków drewna potrzebuję. Lol, lol i jeszcze raz lol. Dawaj, gościu, szybko, nie ma w ogóle czasu, to jest napad na bank. Bardzo, bardzo poważna, słuchajcie, sprawa. Yy, chłopaki będą mega źli, ale się nie dowiedzą o tym. O! Chłopaki się nie dowiedzą, że to byłem ja, bo, bo, bo przecież nie muszą. Słuchajcie, jeżeli wy im nie powiecie, nie powiecie, to, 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 to oni się na pewno nie dowiedzą, bo nikt im wtedy nie powie. Dobra, słuchajcie, i uciekamy teraz, naprawdę trzeba daleko uciekać do zoo, słuchajcie, możemy uciekać, bo tam jest plac budowy. Myślę, że oni nie będą, słuchajcie, podejrzewać, że w zoo ktoś zrobił, słuchajcie, skrytkę. No i Netherrack? Co tu robi Netherrack, słuchajcie? Wow, mega dziwna sprawa. E, halo, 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 słuchajcie. Pyk, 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 dobra, ja się muszę szybko jakoś, jakoś znaleźć, słuchajcie, bo tutaj, e, tu jest jakaś świnia, kurczę, będę, słuchajcie, może byśmy tutaj zrobili, patrzcie. Tutaj kiedyś Elvis, słuchajcie. <clears throat> Elvis miał tutaj, słuchajcie, tajną skrzynkę, która nawet została. Ej, możemy tutaj zostawić rzeczy, tak. Słuchajcie, tutaj zostawiamy, patrzcie, jakie bogactwo. Niewiarygodne. Niesamowite, słuchajcie, to jest cały łup. Wow. Słuchajcie, to jest cały łup, także naprawdę bardzo solidnie. Muszę teraz, słuchajcie, tylko wziąć dirta i tutaj, słuchajcie, to zabudujemy dirtem, wiecie? Za- zabudujemy, słuchajcie, to dirtem i teraz oni nie będą, słuchajcie, myśleli, że tutaj coś nie gra. Wydaje mi się, że, słuchajcie, wygląda wszystko bardzo legitnie. Yy, to, słuchajcie, teraz musimy wyjść i ja bym, słuchajcie, wiecie, jeszcze wrócił, jeszcze wrócił do tego banku, zobaczył, słuchajcie, jak to wygląda, yy, żeby po prostu skontrolować to, no bo kurczę, no rzeczywiście zostawiliśmy to w dosyć yy, kiepskim, słuchajcie, stanie. Może uda nam się coś ładnego wykminić, no bo ja, ja, ja te bloki postawiłem po prostu, żeby było jakkolwiek, a może, słuchajcie, uda nam się coś ładniejszego wykombinować. Yy, ma, mamy też skrzynkę, słuchajcie. Pyk, ma, mamy skrzynkę, słuchajcie, jesteśmy skrzynkę na plus, bardzo fajnie. Yy, czy ja tu widziałem nick jakiś? Słuchajcie, teraz się naprawdę stresuję, że chłopaki to widzieli, że chłopaki to nagrywali. Oni cały czas są na serwerze, sami to widzicie. Wow, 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 dobra, słuchajcie. Opanujmy się. Opanujmy się, wszystko będzie w porządku. Maciek przeprowadził napad na bank. Najbardziej, słuchajcie, nielegalną chyba rzecz, jaką ktokolwiek robił na tym serwerze. Eee, słuchajcie, to nie jest dobre, ale słuchajcie, jeżeli, jeżeli słuchajcie, yy, chłopaki będą chcieli dać mi bana, to ja zwrócę wszystko, zwrócę wszystko i wtedy może jakiś łagodniejszy wyrok dostanę, no bo kurczę, nie chciałbym dostać bana, jednak słuchajcie, fajnie z nimi. Yy, mógłbym, słuchajcie, tego dolara rozwalić, ale nie ma co. Słuchajcie, nie rozwalajmy tego dolara, bo oni będą od razu wiedzieli, a tak to słuchajcie, może, może jakimś cudem to ominą. Dobra, słuchajcie, co tu nie gra? Na pewno te, blo- te bloki, słuchajcie, nie grają, pyk, okej. Tylko to nie gra tak naprawdę, słuchajcie, o, w sumie te pasiaste, słuchajcie, też troszkę nie grają, bo powinny być zwykłe.
Ale spoko, słuchajcie, lepiej, przynajmniej zachowana jakaś symetria, jakoś to, słuchajcie, wygląda. Yy, nie mam sobie pojęcia, potrzebujemy schodków, słuchajcie, nie mam pojęcia skąd to wziąć, wiecie. Musimy, słuchajcie, się dostać pod, na drugą stronę i skądś wykopać to. A może, słuchaj, nie, bo to jest koncentrat, to jest, stąd tego nie weźmiemy, słuchajcie, potrzebujemy schodków. Skąd my wzią- weźmiemy schodki kwarcowe? Halo! Skąd ja mogę wziąć schodki kwarcowe? No nie mam pojęcia, <laughs> serio. Halo, pomocy! Halo, no a widzicie, aż muszę zjeść, słuchajcie, z tego głodu. No normalnie się zrobiłem głodny. Dobra, słuchajcie, nie ma czasu na, na, na przystanek. Musimy, słuchajcie, znaleźć schodki kwarcowe. A, tutaj, słuchajcie, wszędzie one są jednak potrzebne. Nie mam pojęcia. Mordy, nie wiem, co możemy zrobić. Yy, na pewno możemy zrobić coś takiego, dobra. I teraz jak, mordy? Jak my mamy to zrobić? Żeby to było ładnie, słuchajcie. Możemy zrobić tutaj taki krzyż, na przykład. I teraz tak, słuchajcie, moglibyśmy, słuchajcie, wiecie co zrobić? Tak, moglibyśmy, słuchajcie, rozwalić, patrzcie, tutaj schodki na przykład. Pyk, pyk, pyk. Yy, to też w sumie wtedy możemy rozwalić. I patrzcie, możemy to przedłużyć. Pyk, pyk, okej. I tutaj byśmy potrzebowali tak samo wtedy. O kurczę, to nie jest jakieś super rozwiązanie, patrzcie. Bo damy sobie coś takiego i wtedy, kurczę, nie wiem co zrobić w sumie. Yy, możemy, słuchajcie, to zebrać, okej, to sobie zbierzemy, pyk, pyk, dobra. Teraz patrzcie, możemy dokończyć tą kolumnę i teraz mamy... Ej, mamy chyba idealnie trzy schodki. <laughs> Słuchajcie, bardzo dobrze to wygląda. Oczywiście nie jest perfekcyjnie, yy, tak jak było, ale jest naprawdę elegancko. Jedyne, słuchajcie, co się nie zgadza, to wydaje mi się, że tutaj powinny pójść po prostu gładkie kwarce, zamiast tego i tego. Ale wygląda to nieźle, no sami zobaczcie. Wygląda naprawdę elegancko, więc chłopaki nie powinni się pokapować. Mi to bardzo pasuje. Słuchajcie, no obrabowaliśmy bank. Słuchajcie, naprawdę, obrabowaliśmy bank. Tam, słuchajcie, nie wiem, czy, nie wiem, czyje to były <laughs> rzeczy. Wydaje mi się, że to nie było niczyje prywatne, tylko po prostu, słuchajcie, to było banku. Bo czułbym się z tym lepiej jednak, słuchajcie, nie, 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 nie zależało mi na tym, żeby okradać chłopaków. To też jest, słuchajcie, ważne, powinienem to powiedzieć na początek. Nie zależało mi na tym, żeby okradać chłopaków, bo ja mi niczego nie brakuje. Tak jak, no, naprawdę, słuchajcie, to ja chciałem tylko zrobić po prostu napad na bank. Po prostu, słuchajcie, obrabowałem bank. Mogę to powiedzieć. Ej, nie ma drzew, halo, to sobie zasadzimy, elo, dobra. <laughs> Ktoś, słuchajcie, za, z, rozwalił drzewa, ej, to, to słabo. Yy, możemy też, słuchajcie, powiększyć dynię. Wieżę dyniową, bo słuchajcie, na każdym live'iku to robimy, więc mordo, jeżeli na live'ie yy, cię nie ma, to wbijaj na live'a, musisz zasubskrybować kanał i mordo, normalnie wbijaj na live'ika, bo są codziennie, codziennie wieczorem live'iki, a codziennie o trzynastej trzydzieści są odcinki. Także naprawdę, mordeczko, zasubskrybuj. Yy, więc ja się, słuchajcie, wbijam. Moim celem jest, żeby z tej wieży dyniowej zrobić tak wysoką wieżę, żeby po prostu się już nie dało robić. To no, no, raczej, słuchajcie, normalna sprawa, yy, wiadomo o co chodzi, także pyk, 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 pyk. O, i widzicie, tak sobie powolutku robię. To stąd można sobie śmiało skakać do wody. Eluwa i bum. Dobra, ty kotek, ty kotek, słuchajcie, czy, czy ty widziałeś, co ja robiłem tam?
Ej, słuchajcie, on nie ucieka <laughs> chyba przede mną. On chyba, słuchajcie, widział, także lepiej, słuchajcie, ucieknijmy od niego, bo jeszcze się ze złości będzie na nas na, e, kablował. Oh, dobra, mordeczki, e, bardzo ważna informacja dla was. E, nie możecie tego nikomu powiedzieć, słuchajcie, naprawdę wam ufam, yy, nagrywając to, bo myślę, że słuchajcie, chcieliście to zobaczyć. Taki napad na bank, słuchajcie, nie jest jednak codziennością. Myślę, że chcieliście to zobaczyć, nie możecie tego nikomu powiedzieć. Ja, słuchajcie, patrzcie, wbiję się do mojej tajnej bazy, pokażę wam, jakie ja mam, słuchajcie, zasoby, bo też byłem na wyprawach na live'ie, no ale tutaj, jak mówię, musicie wbić na live'a. Pokażę wam, jakie ja mam zasoby i sami jeszcze, słuchajcie, pokażę wam, co ukradliśmy tam, znaczy ukradliśmy, brzydkie słowo, może, może słuchajcie, e, używajmy słowa zdobyliśmy. Także słuchajcie, no ja mam, ja mam trochę diaksów, ja mam trochę golda, mam trochę irona, naprawdę słuchajcie, generalnie biedy u Maciocha nie ma, więc to nie chodzi o to, że ja chciałem e, okraść chłopaków, żeby oni mieli gorzej czy mniej. Nie, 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 słuchajcie, po prostu ja chciałem zrobić coś mega szalonego, mega epickiego, nielegalnego tak naprawdę. E, no, no i się udało, chyba. E, te golemy, słuchajcie, myślałem, to, to było największe dla mnie zaskoczenie. Myślałem, szczerze mówiąc, że te golemy będą, słuchajcie, mnie e, atakowały, tak jak ten wariacik. No ale tak się nie stało, także może chłopaki, słuchajcie, to ogarną, ulepszą obronę, na przykład i w jakiś sposób zaciągną tam zombiaki. Albo pillagerów. Ej, w sumie to nie jest zły pomysł, słuchajcie, może mnie zatrudnią, patrzcie, jeżeli ja się włamałem do banku, to może powinni mnie zatrudnić jako ochroniarza. Myślicie, że to jest słaby pomysł? Ja myślę, że to jest dobry pomysł, ale wolałbym im nie mówić, że się włamałem. Wiecie, lepiej niech nie wiedzą. I patrzcie, co my mamy. Wow! Słuchajcie, to jest niewiarygodne. Patrzcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć i pół staka żelaza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i trzy czwarte staka golda i pół staka diamentów. No dobra, diamentów mało, emeraldów też mało, bo pół staka. Ale złota i irona, słuchajcie, to my mamy zapas do końca życia. Zapas do końca życia i to tak delikatnie mówiąc, więc mordeczki. Bardzo wam ufam, mam nadzieję, że tego nie powiecie. Na pewno się znajdzie, słuchajcie, ktoś, kto to powie, ale słuchajcie, no mam nadzieję, że będzie to jedna osoba, a nie tysiąc i, i tyle, słuchajcie, że będziecie po mojej stronie. E, oczywiście, słuchajcie, ja to mogę zwrócić, jeżeli chcecie, słuchajcie, żebym ja to zwrócił, to ja to zrobię, ja to zwrócę, ale to nie piszcie tego od razu im, że mają, że, że, że był napad, tak, że Ma- Macioch się złamał, włamał, Macioch wam wszystko ukradł, tylko napiszcie, że bym to zwrócił i wtedy, słuchajcie, między nami się dogadamy, słuchajcie, będzie wszystko fajnie, jakieś może bonusowe tabliczki, słuchajcie, zrobimy na live, żeby o dodatkowe osoby trafiały na tabliczki. Yy, słuchajcie, ja, ja tutaj polubownie chcę to rozwiązać, w każdym razie bardzo wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji, bo macie codziennie live'a i odcinek. Do następnego, yo!